Hej, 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 witam was bardzo serdecznie. Ja jestem tharmeag, a to jest nowa seria z gry Star Wars Jedi Knight Jedi Academy. Dzisiaj wcielimy się w postać, w bohatera Jadena. Będziemy y, odkrywać tajemnicę, tajemnicę wielkiego Marka Ragnos, tak, i, i złe plany Sithów. Pobawimy się troszkę, pobiegamy z mieczem świetlnym, postrzelamy, pozabijamy, czyli wszystko to, co fajne. A więc zaczynamy nową grę. Nowa gra, zaczniemy sobie na poziomie Rycerz Jedi, czy Jedi, normalny, no na Jedi sobie zaczniemy teraz akurat. Przechodzimy dalej, tutaj już postać akurat jest taka, jaką bym chciał, chyba że sobie może inną weźmiemy. Weźmiemy sobie Twi'leka, o! Kolor skóry ja chcę taki, tylko że ja chciałbym kobieta, nie ma mężczyzny Twi'leka, no szkoda. O to jednak bierzemy sobie go, weźmiemy sobie... Nie, ja nie chcę patrzeć na jego ręce. O tak. Z białymi wstawkami, to mi się podoba. Głowa jest ok, nogi, nogi, nogi. Takie. Super. Przechodzimy dalej. E, wybieramy sobie mieczyk. Mieczyk podoba mi się ten, oczywiście fioletowy, może zielony, pomarańczowy, zielony, pomarańczowy, fioletowy. Weźmiemy sobie fioletowy miecz. Uwielbiam fioletowe miecze, akurat w Star Warsach. No i zaczynamy sobie rozgrywkę. Akurat na internecie udało mi się znaleźć tłumaczenie Star Warsów, co by wam ułatwić sprawę i troszkę mi, żebym nie musiał się doszukiwać fabuły i w ogóle sobie wszystkiego tłumaczyć. Tak, jestem leniwy. Ale e, to spolszczenie jest na tyle, że tak powiem, na tyle działa, że czasem działa, czasem nie. Na przykład te teraz napisy, które będą, są nieprzetłumaczone, a szkoda, ale jednak to jest filmik, odtwarza się filmik zamiast gra. Dlatego ciężko by było je przetłumaczyć. Dlatego dla autorów taki tak wielki respekt. Gratuluję i z mojej strony podziękowania za tłumaczenie. E, tak, no więc e, miłego czytania. Na chwilę umilknę, co by wam nie przeszkadzać, żebyście mogli się skupić. A więc do zobaczenia za chwilę. Do usłyszenia raczej.
Tak, a więc my jesteśmy z Coruscant, jak sobie zdołaliście przeczytać. Lecimy do Akademii Jedi, które, którą y, zbudował. No, powiedzmy, że zbudował Luke Skywalker. A więc zaczynamy naszą wielką podróż mocy.
We'll be arriving at the Academy in just a few minutes.
A więc jak widzicie, grafika no nie powala, jest to gra jednak z dwa tysiące trzeciego roku.
That would be so great.
Ale jednak dalej ma jakiś ten swój urok, urok, swój jakiś czar, co mi się bardzo podoba.
Aren't you excited? We're going to be Jedi!
Tę, w tą grę naprawdę, naprawdę, żem bardzo, bardzo długo grał.
Learning the ways of the Force, building a lightsaber? Ah, of course, you already have one.
I na multiplayerze, i na singleplayerze, więc
<laughs> I'm gonna get one of those stupid training sabers and then...
I wouldn't worry about that.
naprawdę mam wielki sentyment do niej.
I can't help it. I want to make a good impression.
You seem really nervous.
Aren't you? I mean, well, <laughs> why would you be? You already have a lightsaber, so you're probably way ahead of me. <laughs> I'm Rosh, by the way.
Oj, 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 Rosh jest strasznie natrętny, co nie? Strasznie na nas napiera.
Um, what's your name?
Jaden.
No jak widzicie, J-, nazywamy się Jaden.
So where'd you get that lightsaber?
Well, it's kind of a long story. I found myself on...
O,
<sighs>
Hold on!
coś się dzieje.
Ah!
Już, już, już nie jest fajnie. Mamy jakiś problemik. Niedobrze, niedobrze. No, jak widzicie, grafika, znaczy filmy, cutscenki nie są takie brzydkie. Naprawdę bardzo ładnie wykonane moim zdaniem. Bardzo mi się gra podoba. Naprawdę, no godziny, powtarzam się, ale godziny z niej spędzone były bezcenne.
Academy to Yavin Runner two. Do you copy?
Naprawdę.
Loud and clear. We made an emergency landing several clicks west of the Academy.
Is everyone all right?
I think so.
Good. We'll send a shuttle to pick you up. Can you lead the students to the nearby Massassi Temple?
Affirmative, Academy. We'll meet you there.
Pani barczysta, naprawdę bary ma to takie jak ja jeden, jak nie jeden dobry koksu. No, jak hardkorowy koksu. Dokładnie. No i zaczyna się nasza y, prawdziwa rozgrywka. Już zaczniemy sobie biegać, zabijać, machać tym naszym mieczem świetlnym.
Jaden, we can't get to you. Make your way to the temple. The shuttle will meet us there.
Jaden, hey! I'm stuck!
Okej.
Can you help?
Hold on, Rosh. I'm on my way.
Tak, mamy pomóc Roszowi wydostać się z skały.
Jaden, see if you can make your way around there.
Proszę bardzo.
Thanks, Jaden. Let's get to the temple.
Tak, nowy cel. Tu mamy już pierwszych przeciwników. Tak, wiem, że tam jednego zostawiłem. Dobra. Ajajajajajajaj. Myśmy zlomili.
Giń. Tak jest. Jednego brak, drugiego też już brak. Całe szczęście udało nam się. Czy udało? No to bezproblemowo nam się będzie udawać. To nie ma problemu.
There must be a way to open this.
No problem.
Tak, Roż użył naszej moczy. Moczy. Tak, moczy, moczy, może być moczy. Mocy. No niestety widzicie, czasem nie łapię miecz świetlny, jak rzucam, że w przeciwnika akurat trafiam, no ale trudno, tak się zdarza. Czego wymagać. Jednak gra bardzo, bardzo da- dalej. O, teraz się udało już typowo. Widzę, że wątek liniowy.
Hey, maybe you can use your saber to make another bridge.
<laughs> Tak jest.
Great, let's go.
Ale patrzcie, on e, użył mocy, której ja jeszcze nie mam. Właśnie. E, do przyciągania, ale skoczyć, wskoczyć nie mógł tam, no nie? Sobie nie poradził, kurde. Musiałem mu akurat specjalnie drzewo ścinać, no. No po prostu jest wygodny i leniwy roż. Tak, dokładnie. O, i tutaj coś się dzieje.
Gene, get down! There's stormtroopers in the clearing.
O, szturmowcy się zaczynają. Ciekawe, co tu robią szturmowcy. Właśnie.
Maybe you should, uh, check it out.
Ja? Może ty idź.
You're the one with the lightsaber, after all.
<laughs> No, cwaniaczek, no. Hello.
Die.
I mamy pierwszego Sith Apprentice. Tak, zabijemy cię. A, mam do ciebie wskoczyć. Rozumiem. Chcesz się bić. No, potrzebuję tylko styl. No, patrz. Co za menda. Giń. Tak jest. Wreszcie zginęłeś. O, machał jeszcze tam sobie rączką. A gdzieś tam się jeszcze miecz spada, obija. Hmm. No, czasem są tutaj takie efekty, że jakaś rączka odpadnie od korpusu. No, czasem zdarza się, zdarzają się tutaj takie rzeczy. Bardzo brutalne. <laughs> Okej, widzimy, że coś się dzieje. Coś niedobrego, bo się skradamy, nie wiemy kto to. Ale ja wiem, że to są Sithowie. Ci źli w każdym razie. O, jeden się albo zmęczył, albo znużył.
What?
Boom, headshot. <laughs> Ja poważnie teraz się wygłupiam.
Huh? What? Who are you?
Kyle Katarn, at your service.
Tak, i poznajemy drugiego bohatera, z którym będziemy przeważnie dużo podróżować.
Welcome to a day in the life of a Jedi.
What happened?
We were kind of hoping you could tell us.
I saw a huge flash of light and ran over to find you, just lying unconscious.
O, kotek mi miauczy. Niestety znowu hałasuje. Będziecie coś słyszeć, to przepraszam was najmocniej.
Do you recall anything?
I... I saw three people. One was holding some sort of scepter and it was glowing. That's all I can remember.
A scepter? That sounds bad.
Are you able to stand?
Wszystkie berła są złe.
Yeah, yeah, I'm okay.
I sense a disturbance in the Force.
Yeah, I am okay.
You always sense a disturbance in the Force.
A ten kot ciągle gada i gada, miauczy i miauczy, no.
But yeah, I sense it too. It could just be residual dark side aura from this temple.
Oj, Kiruś, cicho!
Perhaps.
No, teraz może już będzie cicho.
Kyle, why don't you...
Mam nadzieję, w każdym razie.
Stay here and investigate? I'd love to. Why don't you take the kids back home now?
Be careful, Kyle.
Mamy być ostrożni, ostrożni.
Everyone, follow me to the shuttle.
I think that... that was Luke Skywalker! I can't believe it!
Tak jest, to był Luke, Luke. Luke, I'm your father. What the fuck? Okej.
Did you recover Skywalker's records? <laughs> Yes. <laughs> With all the Jedi in the jungle, it was almost too easy. Excellent.
Oj, ten kot chyba nie przestanie mi miauczyć.
I'd like to welcome all our new students to the Jedi Academy.
Mam nadzieję, że zaraz się uspokoi.
Here we will train you in the ways of the Force. You will learn to defend yourself with a lightsaber. You will also study diplomacy, history, and more.
No kurczę, no nie wytrzymam zaraz, no.
It has been the practice of the Jedi to assign each student to a master.
Ale mam nadzieję, że zaraz sobie odpuści
However, since there are still so few of us, we will be assigning multiple students to one master.
i będzie spokój. Tak, tak, tak powinno być w każdym razie.
So, Ralph you will be assigned to Master
Zobaczymy, do jakiego mistrza będziemy przydzieleni.
I can't wait to begin my training.
I tak dostaniesz w dupę, tak.
Rosh Penin, you will be assigned to Master Katarn. Jaden Korr, you'll also work with Master Katarn. Now, let's begin with your first lessons, and may the Force be with you.
No i super, super, tak powinno być.
And there was nothing.
Tak jest.
But the area around the temple felt strange, like its dark side aura was gone.
Troubling. But let's look into this later.
No Jezu, nie wytrzymam. Dobra, dokończymy po prostu cutscenkę i ja tego kota ogarnę, bo
Your students are ready to get started.
Master Katarn, it's an honor to be serving under you.
no nie da mi nagrać, nie da. O jejku, jejku.
First off, just call me Kyle. Titles make my skin crawl.
Boże. <laughs> Jak on miauczy.
Secondly, you're not serving under me. I'm going to teach you, and you're going to learn. That's it.
No niestety to mały kot, musicie mi wybaczyć.
I, I, I'm sorry, I, I, I didn't mean to offend you.
Ma swoje humorki. Miauczy, miauczy. <laughs>
Don't worry, Rosh, you didn't. I've been offended by professionals.
Oj, sorry, najmocniejsze, naprawdę. No niech się kończy cutscenka.
Now, let's see what you two kids can do. Follow me to the training grounds.
Żebyście więcej tego nie musieli słuchać. <laughs> Okej, teraz zaczniemy sobie <laughs> nową. No, zaczniemy misję. Tak, zaczniemy misję. Ja teraz sobie zatrzymam nagrywanie i spotkamy się zaraz. No to do zobaczenia.
This is one of the many training
Okej, a więc do Was wróciłem już. Tak, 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 ogarnąłem kota. A więc możemy zaczynać sobie dalej naszą przygodę Star Warsy.
Hey, watch it!
Tak, tylko teraz zacznie mi znowu hałasować, biegać, skakać, drapać. No kurczę mać.
This course will familiarize you with your core Force abilities. These are powers that every Force user has. As you progress in your training, you will learn new abilities. Both the light and dark side will be open to you.
Super. Cieszę się bardzo.
Remember, abilities are not inherently good or evil.
Sobie
It's how you use them. Every Jedi is naturally stronger in different areas of the Force.
chcę się przebić przez ścianę. Tak. Przez ścianę chcę się przebić.
It will be up to you to decide what to focus on.
Czy mi się uda? Uda, uda.
All right, let's get started. In the next area, you'll find some training remotes. These will help you learn how to handle a lightsaber.
No, fajne, bo jak deszcz spada na nasz miecz świetlny,
Ready?
Ready!
Ready.
to od razu... Też jestem ready. Też. Też chcę iść. Nie w tą, w tą. Tak, tutaj. Dobra.
Here come the remotes.
I zaczynamy naszą combat, combat mode. Tak jest, jest. Pach, pach. No gin, no patrzcie. Jaka menda. No. Teraz się udało. Teraz kolejna kulka. A może w nią będę rzucał? O. Ona za szybko ucieka. No. Okej, kolejna zniszczona. Teraz ta też zniszczona.
Done!
I kolejna zniszczona.
Nice work, Rosh.
O, Roż nas wyprzedza.
You did well too, Jaden.
Okej, ale się udało.
Your lightsaber is an invaluable tool. Even when inactive, it can defuse a potentially volatile situation. Trust me on that. As you train, you'll learn additional fighting styles. Changing styles during combat can surprise your opponent, allowing you to gain the upper hand.
O, tam niestety nie przejdę.
From here on out, we'll talk via comlink in each area.
Niestety.
Let's move on.
Ukończ trening. Dobra, ukończymy sobie trening. Nie ma problemu.
Okay, Jaden. You need to use the Force to jump across the ravine.
Tak, tędy powinienem pójść, ale tu są przeciwnicy.
It shouldn't be a problem. If you fall, jump back up to bridge and try again.
I dlatego ja jestem... No zabij to, no. Bardzo dobrze. Jednak ten styl jest dla mnie za szybki, nie lubię go. Ja wolę styl mocny, ciężki, wolny. No i coś tam się zbagowało, bo tam ciągle uderzało. Tak, pierwsze użycie mocy.
You'll have to use push to get out of here and into the next area.
Push, ciach. Pięknie. Bardzo ładnie. Udało się.
Hey, Jaden, this should keep you busy till I finish the course.
No widzicie, on e, chce z nami współrywalizować. A my mamy robota na swojej głowie. Dobra, odpalamy sobie szybkość i tniemy dziada. King i już po kłopocie. Jak widzicie, myślał, że nas to zatrzyma. Nie ma takiej opcji. Nie zatrzyma nas to.
What took you so long, Jaden?
Nothing.
You're sure?
It was nothing.
To get to the next area, you must pull a lever somewhere in the room, but you can't reach the lever with your hands. Remember to examine your environment carefully. When you're out on a mission, if you find a locked door, look for the guy in charge. He usually has a key.
No tutaj akurat nas nikt nie zaatakuje. A my sobie otworzymy mocą. Kolejny punkt kontrolny, pięknie. Przechodzimy sobie dalej.
Solutions to problems aren't always obvious. Use your Force sense to see if you can find a way out of the room.
A, tak, pamiętam. O, właśnie o to chodziło. Mogę sobie jeszcze włączyć właśnie taki tryb, żeby widzieć, co mogą, gdzie mogą użyć mocy. Więc sobie teraz troszkę poskaczemy. Ła, ła. Skopaliśmy jeszcze raz. Czy skopaliśmy? Ja skopałem. Dobra, skoczyliśmy sobie, bardzo fajnie. Musimy iść tutaj. Otwierają się przed nami nowe drzwi, nowe horyzonty. Tak. Znowu kot hałasuje, biega, skacze. Kurwiki w oczach. No niestety. Więc na to już nie poradzę. Eee, tak, idziemy sobie tutaj.
You're almost done. You'll need to move fast to this next area.
I się przeturlamy. I jeszcze raz.
You can use the Force to speed up both physically and mentally, allowing you more time to make decisions.
Musimy użyć speedu i po prostu przejść. Na tym polegała cała zagadka. No i skończyliśmy.
So, did I win?
It wasn't a competition.
I'm sorry, I...
I'm not the one you should be apologizing to.
It's no big deal. You said yourself this wasn't a competition.
Hey, it was just a joke. I didn't think it would...
If that droid was set to Luke's training regimen, it would have killed Jaden.
No, widzicie, on jednak jest burakiem. Roż.
What were you thinking?
Jaden, I'm so sorry. I, I can't believe I... I mean, I wasn't trying to...
Save it, Rosh.
Jaden, you have a right to be angry, but believe me when I say you don't want to feed that emotion.
Tak, i zasady Jedi.
I understand, Master Katarn.
Nie ma coś, czekajcie, jak to szło?
Apology accepted, Rosh.
Nie ma złości, jest spokój.
Good, that's settled. And remember, it's Kyle.
Tak jest, jedna zasada Jedi, czy jedna, jedna z wielu.
Yes, Matt, uh, Kyle.
Sure thing, Kyle.
Okay. You're both ready to start putting what you've learned to use. Let's see how you do in the real world.
No i po tym... <laughs> E, tak, i teraz się zaczną już misje, prawdziwa rozgrywka nasza.
Kyle, I did some research on that strange mark from the clothing we found at the temple. It is the symbol of Marka Ragnos, a Sith Lord that died almost five thousand years ago.
Five thousand years? Are you serious? Oh, wait. Of course you're serious.
Tak, taki mały smaczek, ha, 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 świetny żarcik.
While you're out training your students, be on the lookout for information regarding a group affiliated with Ragnos.
Mhm.
Sure thing, Luke.
A i super. No, ukończyliśmy dzisiaj Akademię Jedi.
We receive countless requests for assistance from all over the galaxy. Since we believe in learning by doing at the Academy, students of all levels help with these requests.
Bardzo ładnie. No i tak, i tutaj jak widzicie mamy już wybór misji. No, na dzisiaj sobie akurat już na tym zakończymy. E, czas najwyższy. A w następne... I teraz myślę, że każdy odcinek to będzie jedna, opcjonalnie dwie misje. I tak sobie po prostu będziemy robić, aż przejdziemy całego Jedi. A więc ja się z wami żegnam. Jeśli, jeśli film Ci się spodobał, zalajkuj. Jeśli masz mi coś do przekazania, skomentuj. Ogólnie zapraszam do subskrypcji mojego kanału, żebyś wiedział, kiedy wychodzą nowe odcinki. A więc do zobaczenia, na razie i cześć!